Gdyby na świecie wybuchła wojna nuklearna na dużą skalę, co jeszcze do niedawna wydawało się abstrakcyjne, a wydaje się, że dziś jest dużo bardziej prawdopodobne niż dziesięć lat temu, na naszej planecie pozostałyby jedynie cztery kraje, w których dzięki rolnictwie zachowałoby się życie. Reszta państw zostałaby zmieciona z powierzchni ziemi, a w kolejnych latach dzieło dokończyłaby zima nuklearna. Na tej krótkiej liście znajduje się niewielki kraj w Ameryce Południowej, który jest omijany przez większość turystów. Paragwaj.
No i witam Państwa z Paragwaju, z kraju, do którego nikt nie jeździ. A dlaczego ja mówię, że tutaj nikt nie przyjeżdża? Większość statystyk migracyjnych w tym kraju zdominowanych jest przez turystów zakupowych z Argentyny i Brazylii, z krajów sąsiadujących, ponieważ Paragwaj uchodzi za najtańszy kraj Ameryki Południowej i po paru dniach w pełni się z tym zgadzam. Bardzo dobitnie popiera moją tezę to, co spotkało mnie na lotnisku, jak właśnie przyleciałem do tego kraju. Pani w immigration, pani, która stempluje paszporty, <laughs> pyta się mnie o cel wizyty. No to ja oczywiście to tak jak wszędzie mówię, turysta. Mówi, no ale, ale po co? Ja mówię, no, no turysta, cel turystyczny. No ale po co? Masz tutaj rodzinę, masz tutaj znajomych, e, przyjechałeś kogoś odwiedzić? Ja mówię, nie, turysta. No ale jak to? To dobitnie o tym mówi, że większość ludzi po prostu nawet nie spodziewa się tutaj turystów. I chodząc tutaj po ulicy, raczej tutaj widzę ekspatów, którzy przyjechali tutaj w celach zarobkowych. A dlaczego w ogóle ten materiał zaczynam tak nietypowo na parkingu centrum handlowego? Ponieważ takie centra handlowe, takie luksusowe centra handlowe jak to, powstały tutaj w dziesiątkach. Wypasione, nowiutkie, eleganckie. A ja przygotowując się do tego materiału, szukałem informacji o Paragwaju na YouTubie, no i nie ma tego zbyt dużo, bo tak jak mówiłem, niewiele ludzi tu przyjeżdża, ale znalazłem materiał z polskiego kanału Planeta Abstrakcji, genialnego kanału swoją drogą, perfekcyjny montaż, naprawdę na poziomie filmowym, ale ten materiał był sprzed pięciu lat. Nie wiem, czy to było zamierzone, czy nie, ale pokazali Paragwaj dosyć stronniczo, jako bardzo biedny kraj, odcięty od świata, jako relikt minionej epoki. Nie wiem, czy tak szybko się wszystko zmieniło w ciągu pięciu lat, ale naprawdę stolica tego kraju zaczyna się rysować jako naprawdę niezłe miejsce do życia. Te dzielnice biznesowe ciągną się kilometrami, dzielnice willowe ciągną się kilometrami, jest zielono, jest czysto, jest elegancko, jest bezpiecznie, ale jak pojedzie się pięć kilometrów dalej, to cały czas jest czysto, cały czas jest bezpiecznie, cały czas jest ładnie. Jednocześnie jest to kraj, w którym widzę chyba najbardziej luksusowe samochody ze wszystkich siedmiu krajów, do których byłem dotychczas w Ameryce Południowej. Nie widziałem nigdzie takich nowiutkich B M ek, ani tylu suwów, co widzę tutaj. Coś jest na rzeczy, coś tutaj się musi mocno zmieniać. Nadal jest to kraj biedny, nadal jest to kraj z bardzo niskimi pensjami, ale jednocześnie jest to kraj z bardzo niskimi kosztami życia. Uber trzy cztery kilometry z jednej dzielnicy do drugiej kosztuje osiem złotych. Ten sam dystans w Urugwaju, w Montevideo kosztował sześćdziesiąt pięć złotych. Jedynym minusem tych Uberów jest to, że raczej jak się weźmie tą najtańszą opcję, Uber X, nie weźmiemy Uber Comfort, to raczej nie używają klimatyzacji. A największą wadą tego kraju w zasadzie dla takich gringosów jak ja jest y, temperatura. Ja trafiłem dobrze, bo jest trzydzieści trzy stopnie, trzydzieści cztery, ale potrafi bywać czterdzieści. Tutaj jest po prostu piekielnie gorąco. Muszę jednak wsiąść do Ubera, bo mamy do tego centrum sześć kilometrów. To jak będę szedł, to ten upał zabije mnie w połowie drogi. Jest mój Uber. Hola.
Hola, ¿cómo estás?
No i dojechaliśmy. sześć i pół kilometra, piętnaście zeta, ze względu na to, że są godziny szczytu. Z tej strony mamy rzekę Paragwaj. Dokładnie tam, po drugiej stronie, jest Argentyna już. Tutaj jest jedyna plaża w mieście. Podobno w weekendy i jak jest taka pogoda jak dzisiaj, jest tutaj zatrzęsienie. Ja tutaj byłem w niedzielę i było totalnie pusto, bo było dwadzieścia cztery stopnie i padał e, lekka mrzawka, a dla nich dwadzieścia cztery stopnie i chmury już oznaczają, że nie warto wychodzić z domu, bo to jest zimno. Widzicie tą dzielnicę, z której przyjechałem? Cały rząd wysokich biurowców, hoteli, apartamentowców. Tutaj mamy centrum, najbardziej niebezpieczną część miasta. Oczywiście taksówkarz mi powiedział, że mam tutaj uważać z kamerą i żebym tutaj w ogóle sam nie chodził. Oni nie wiedzą, że byłem w takich miejscach, w takich dziurach już w Ameryce Południowej, ale oczywiście ja im zawsze dziękuję za to, że oni się o to troszczą, bo to jest jednak miłe z ich strony i zawsze jednak trzeba mieć z tyłu głowy, że jest się w niebezpiecznej dzielnicy, jest się w Ameryce Południowej, a nie w Kielcach.
Spędziłem w tym kraju tylko kilka dni, a na nagrywanie pozostał mi niestety tylko jeden, ale z dużą dozą pewności mogę stwierdzić, że nie zgadzam się z większością YouTube'owej narracji pokazującej ten kraj jako zapomniany i zacofany. Kraj ten wydaje się dużo bezpieczniejszy niż kraje sąsiednie, rozwija się w stabilnym tempie około czterech procent rocznie i inwestuje ogromne środki w infrastrukturę i budownictwo, co gołym okiem widać, porównując krajobraz obecny z tym pokazywanym pięć lat temu. Państwo stworzyło ponadto bezkonkurencyjnie prosty system podatkowy, nazywany w skrócie Triple Ten. Jednym słowem, aby przyciągać biznes z obu Ameryk, zastosowano jednolite dziesięcioprocentowe stawki podatku V A T, C I T i P I T, bez żadnych progów podatkowych, zusu i nowych ładów. Dosyć niskie są także ceny. Za kolację dla trzech osób z drinkami i testowaniem rozmaitych potraw zapłaciłem około pięćdziesiąt dolarów, a wynajem dwupokojowego mieszkania w dobrej dzielnicy zaczyna się już od trzydziestu dolarów za dobę.
To jest już kraj, w którym pieszy nie ma pierwszeństwa na, na przejściu dla pieszych, więc znowu wróciliśmy do prawdziwej Ameryki Południowej. Ciekawe jest to przejście. Jest tutaj przejście dla pieszych, tu jest trawnik i tu urywa się, tu jest ścieżka rowerowa i tu jest dalej trawnik i dalej przejście dla pieszych. Jak się chowam za samochodem, to <laughs> zawsze jest bezpiecznie. Ale naprawdę jeszcze nie widziałem żadnego kraju, w którym o godzinie siedemnastej tak słońce by dawało. To słońce jest po prostu takie jak w piekarniku. Nie czuję tej wilgotności takiej, żebym był zaraz cały mokry. No nie jestem. Totalnie jak w piekarniku. Każde drzewko i kawałek cienia to jest jak zbawienie tutaj. Naród paragwajski jest taką mieszanką Inków z południowymi narodami, czyli Argentyńczyków, Urugwajczyków, ponieważ Argentyńczycy uważają się za naród lepszy od wszystkich innych, ponieważ wybili wszystkich rdzennych mieszkańców i wyglądają jak Włosi i Hiszpanie. Biała skóra, ciemne włosy, nie są tak bardzo opaleni, nie ma, nie ma takiej ciemnej karnacji. Peruwiańczycy powiedzmy są, i Peru i Boliwia jest na południu, czyli to są potomkowie Inków. Oni są najciemniejsi, tacy najniżsi, a Paragwaj jest po środku i oni są taką mieszanką. Tutaj ludzie są Wyższego wzrostu, ciemniejszej karnacji i w tym momencie doszedłem do pałacu. Wygląda bardzo zacnie. Chyba nie wolno filmować. No puedo usar la cámara?
Fotografía sí, filmación no.
Okej. Można robić zdjęcia, nie można filmować. Zdążyłem sfilmować, jak wygląda pałac i się stąd usuwam. <laughs> I tu już wchodzimy w tą niebezpieczną strefę, o której mówił taksówkarz. No tutaj trzeba się mieć na baczności i tutaj faktycznie jest, tak jak na tym materiale, który widziałem na polskim YouTubie, faktycznie te budynki są stare, brudne. No, ten oczywiście nie jest stary i brudny, ten już wygląda fajnie. No ale tu, tu mamy do czynienia z pustostanami. Tutaj już to wygląda tak, jakby przez trzydzieści lat nie było ruszane. Z ręką na sercu i tak jak w wielu miastach Ameryki Południowej, nie wiem, powiedzmy Lima, która ma dwanaście milionów mieszkańców, takie miejsca są większością miasta. Tutaj jest odwrotnie. Większość miasta wygląda już dobrze. Ale co jest ciekawe, w tej części po prostu nic się nie dzieje, tu jest pusto, nie? Są jakieś parkingi strzeżone pod dachem, ale po prostu tutaj się nic nie dzieje. Zobaczcie, jak wyglądają ulice. dwa trzy kilometry stąd się zaczyna dobrze. Tutaj jest po prostu miasto duchów. Jeżeli ktoś przyjeżdża, powiedzmy, do Paragwaju na dwa dni i złym zwyczajem w Ameryce Południowej weźmie hotel w centrum, czyli tutaj, i wyląduje w tej okolicy, o, a ogląda się takich budynków, pustostanów i tych zszarzałych graffiti, no to faktycznie może mieć wrażenie, że to jest kraj zapomniany przez Boga. Niebezpieczny, biedny i wszystko jest stare i brzydkie. Tak, można mieć takie wrażenie. Można mieć takie wrażenie w każdym centrum miasta Południowej Ameryki. Dlatego, jeżeli się wybieracie na urlop, po pierwsze, no raczej nigdy nie rezerwujcie hoteli w centrum miast Ameryki Południowej, ponieważ są najbardziej niebezpieczne, a po drugie, róbcie wywiad po prostu. Sprawdzajcie, gdzie jest najbezpieczniej, gdzie jest najciekawiej, gdzie jest no po prostu tak, że nie będziecie martwili się o postawienie pół kroku e, poza próg e, mieszkania. O to muszę się martwić ja. Po to chodzę po tych gorszych dzielnicach, żeby wam je pokazać. Wy nie musicie. Po ludziach tutaj widać, że to nie jest najbogatsza dzielnica. Po natężeniu ruchu na ulicach tak samo. Mamy kontrasty południowoamerykańskie w pełnej krasie. Zobaczcie, jest policja. Jest dużo policji. To przypomina już takie typowe południowoamerykańskie barrios. Z drugiej strony mamy pociągi, opuszczone chyba pociągi. Wymalowane oczywiście. A i co? I tutaj jakiś bar do tego jest. Zajebiście.
Wróćmy jeszcze na chwilę do ciekawostki, którą usłyszeliście we wstępie do tego filmu. Tak, konsensus naukowców umieszcza Paragwaj na liście czterech najbezpieczniejszych krajów w kontekście potencjalnej zimy nuklearnej wywołanej globalną wojną z użyciem głowic jądrowych. Obecnie Amerykanie posiadają tysiąc siedemset siedemdziesiąt głowic nuklearnych, a Rosja ma ich natomiast tysiąc siedemset dziesięć. Według Annie Jacobsen, laureatki Nagrody Pulitzera specjalizującej się w tej tematyce, wystrzelenie nawet jednej z nich w kierunku Stanów Zjednoczonych prawdopodobnie spowodowałoby lawinę wydarzeń, która skutkowałaby końcem świata, jaki znamy, w zaledwie siedemdziesiąt dwie minuty. Podczas nuklearnej zimy, która nastąpi po wzbiciu się do atmosfery setek miliardów ton radioaktywnego popiołu, rolnictwo na całym globie będzie niemożliwe, oprócz niektórych specyficznych regionów geograficznych w strefie umiarkowanej, które będą dawały możliwość uprawy i hodowli zwierząt. Australii, Nowej Zelandii, Argentynie i właśnie w Paragwaju.
Ej, gringo, uważaj. Moje ulubione zdanie z Ameryki Południowej.
Ringo, uważaj. No uważam, uważam jak mogę, ale nie da się robić dobrych materiałów z miejsc jedynie pocztówkowych. Jako podkład do muzyki to wygląda może i fajnie, ale nie wygląda fajnie, jeżeli chcę pokazać, jak żyją prawdziwi ludzie, normalni ludzie i wszyscy ludzie tak naprawdę, bo zauważcie, że ja nie pokazuję tylko miejsc brudnych, śmierdzących i niebezpiecznych. Ja pokazuję każdą stronę danego kraju i danego miasta. I o to chodzi. Moim zdaniem to jest obiektywne pokazanie danego świata. Dlatego uważam, że w każdym miejscu trzeba spędzić odpowiednią ilość dni, a nie tylko ruszyć z kamerą dwa kilometry wokół hotelu i pokazać, że tak wygląda dane miasto. Bo wcale tak nie jest. Pranie wywieszone, no właśnie. Tak ludzie żyją w niektórych miejscach. Ten pociąg jest w niezłym miejscu. Taki klimat. I zostawili go w takim kurczę getcie, nie? A tutaj ludzie normalnie mieszkają. Wszędzie się coś buduje, to wszystko jest tutaj, zobaczcie, pozabezpieczane. Powstają te nowe, nowe budynki, przemieszane z tymi, z tymi starymi. Hola. To już jest tak, kurde, jak ten, jak bywa często w tych najgorszych dzielnicach Ameryki Południowej, nie? Jest takie typowe barrio, gość kurde śpi tam, nie? Relaks, powystawiane kanapy, krzesła. No bo co oni mają w sumie robić, jak pracy nie ma? I typowy sklep południowoamerykański, czyli za kratą. Jak daleko jest ta krata w ogóle, nie? I co my tu mamy znowu? Komisariat policji. Normalnie takich rzeczy w innych krajach, w takich dzielnicach nie ma. Naprawdę co kilkaset metrów jest komisariat policji. Wszyscy mówią, że to jest niebezpieczna dzielnica. Okej, no tak wygląda też, ale w porównaniu z innymi krajami Ameryki Południowej nie jest naprawdę źle. No nie jest też czysto oczywiście, nie jest ładnie, nie jest super bezpiecznie, ale relatywnie naprawdę nie jest źle. Nie? Generalnie Paragwaj podoba mi się. Eh? Cuidado. Cuidado. ¿Es peligroso? Okej, gracias. Ci powiedzieli, że żeby zdecydowanie uważać tam. Ale idziemy. To byłby dobry, dobry temat, jakbym tak chodził i mówił, kurczę, naprawdę w porównaniu z tymi innymi dzielnicami w Ameryce Południowej nie jest źle. I tu by mnie akurat okradli. Kiedy kompletnie nie jestem na to przygotowany i kiedy mam ze sobą, ze, ze sobą wszystko, czego nie powinienem mieć, czyli mój podstawowy telefon, pieniądze. Si, okej, następna pani powiedziała, uważaj z kamerą. A policjant nie powiedział nic. <laughs> Ale dobrze, że ludzie tacy są, że jednak większość ludzi na świecie jest po prostu porządna. Większość. Jeżeli mamy na świecie siedem miliardów czy osiem miliardów ludzi i z tego nawet, nie wiem, dwa procent jest idiotami, no to już wystarczy. Już wystarczy, żeby było niebezpiecznie, nie? Domknijmy więc temat cen w danym kraju. W Paragwaju zauważyłem, że po prostu bardzo tanie są mieszkania, bardzo tani jest transport, bardzo tanie są restauracje, produkty spożywcze, produkty pierwszej potrzeby. Jedyna droga rzecz, która mi się rzuciła w oczy przez cztery dni, to drogie leki w aptece. I było to zdecydowanie kilka razy droższe niż w Polsce, ale być może to zbieg okoliczności, ale prawdopodobnie leki importowane z, z Europy są drogie. Alkohol tani, mniej więcej taki jak w Polsce. Więc wszystko jest zdecydowanie jakieś trzy cztery razy tańsze niż w Argentynie. Z tego też wynika ta migracja zakupowa Argentyńczyków właśnie do Paragwaju. W bardzo ładnej, eleganckiej kafejce frappe latte kosztuje dziesięć złotych.
Mm. Super. I bez cukru. Przypomniał mi się fakt, że Paragwaj nie ma dostępu do morza, a ma jedną z największych, jak nie największą flotę i marynarkę wojenną w Ameryce Południowej. Wynika to z tego, że są otoczeni przez rzeki i ta marynarka wojenna patroluje właśnie te rzeki. Z jednej strony mamy rzekę Paragwaj, z drugiej strony mamy rzekę Parana, która oddziela Paragwaj od Brazylii. Nie wiem, jakiej wielkości są te statki, podejrzewam, że są małe, bo służą do patrolowania rzek. Ale niemniej jednak jest to jedna z największych, jak nie największa marynarka wojenna Ameryki Południowej. To, co mi się mega podoba w tym mieście, to ogromna ilość zieleni. Zobaczcie, te drzewa są powciskane wręcz w każdy możliwy punkt. To nie jest tylko w tych bogatszych, eleganckich dzielnicach, tak jest wszędzie. Dzięki temu trochę bardziej to miasto oddycha w tym upale. Centrum handlowe, centrum handlowe, centrum handlowe, centrum handlowe. <laughs> Kto to kurde kupuje? Prawda jest taka, że nie tylko Argentyńczycy przyjeżdżają tutaj na zakupy. Po prostu to jest ogromna metropolia, dużo większa niż Warszawa, a na pierwszy rzut oka wydaje się małym miastem. I znowu jestem na ulicy, po której po prawej stronie jest centrum handlowe i po lewej stronie jest centrum handlowe. Obydwu jest pełno ludzi. Co jest ciekawe, jak przyjechałem do tego miasta w niedzielę, na ulicach były totalne pustki. W miastach Ameryki Południowej często w niedzielę jest po prostu nie ma żywej duszy. Wszedłem do centrum handlowego, to zobaczcie, co się działo.
Daiquiri z miksowanymi, kurde, owocami, tak jak uwielbiam, nie? Taki drink piętnaście złotych. I burger jak to burger, podwójne mięsko i frytki dwadzieścia pięć złotych.
Ten drink jest tak dobrze zmiksowany, że można go jeść widelcem. No, muszę przyznać, że jeszcze nigdy nie, nie jadłem drinka widelcem.